Drodzy Państwo, czy może niewidomy prowadzić niewidomego? No co to za pytanie? Jasne, że nie. Ślepy ślepego zbyt daleko przecież nie poprowadzi. Albo razem gdzieś wpadną, albo z czymś się zderzą. Jezus z pewnością nieprzypadkowo stawia to tak mocno retoryczne pytanie. Wyobrażam sobie, jak postawiwszy je lekko zawiesza głos, żeby na chwilę zawisło w powietrzu, żeby tym mocniej zabrzmiało następne. I to zdecydowanie mocniejsze pytanie. Czemu to widzisz drzazgę w oku bliźniego, a belki w swoim nie? Belka i drzazga to dwa kompletnie różne kawałki drewna, w ogóle do siebie nieprzystające. Drzazga to przecież malutki, ale też bardzo ostry kawałek drewna, zwykle zupełnie niezauważona, zupełnym przypadkiem, potrafi nieźle wbić się pod skórę, co bardzo boli. I żeby ją wyjąć, to trzeba umieć, a to też boli. A jak się nie uda, będzie ropiało i to też boli. Może nawet skończyć się zakażeniem. A belka to nieporównywalnie większy kawałek drewna, już oczyszczony, z kory, obrobiony, wygładzony, przygotowany do użycia z przeznaczeniem do budowy różnych konstrukcji. Belka we własnym, a drzazga w oku bliźniego. Te dramatycznie różne kawałki mają coś wspólnego. Oba obrazują jakąś przeszkodę, jakieś zło, słabość, wadę, grzech, złe przyzwyczajenia. Ta ich dysproporcja musi, a przynajmniej powinna zastanawiać. Belka to moje zło jest bez porównania większa, bardziej okazała niż drzazga wady bliźniego. Jasne. Łatwiej jest dostrzec całą belkę niż maleńką drzazgę. Belki nie da się też wbić przez przypadek, a drzazgę tak. Jak więc można nie widzieć tego, co wielkie, widząc jednocześnie to, co maleńkie? Nie zobaczyć swojego zła, widząc bliźniego zło? To zestawienie tych nijak do siebie nieprzystających elementów drzazgi w oku bliźniego z belką we własnym jest bardzo pouczające. Drzazga z greckiego to słomka, źdźbło, a belka jest jak cała sztaba. Jeśli ktoś ma w oku belkę, wręcz sztabę, to przecież nic już nie widzi. Jak więc może go drażnić drzazga, słomka, źdźbło? No właśnie, niezła to umiejętność.
I jeszcze jedno. Drzazgi zwykle biorą się przez przypadek, nie wiadomo skąd. A belka jest skutkiem świadomego działania, zaplanowana, przygotowana, wygładzona. A jeśli przez te różnice popatrzymy, skąd zło u bliźniego, a skąd u siebie, to nic, tylko czerwienić się ze wstydu. Wróćmy więc do ślepoty, bo ona jest początkiem. Jak pisze Stephen King, nie ma większych ślepców od tych, co nie chcą zobaczyć. No właśnie. U siebie to nie chcemy zobaczyć, za to u innych bardzo chętnie. A w mieście ślepców José Saramago przeczytamy, że my nie oślepliśmy, lecz jesteśmy ślepi. Jesteśmy ślepcami, którzy widzą, ślepcami, którzy patrzą i nie widzą, bo jedyną rzeczą gorszą od ślepoty to mieć wzrok, a nie dostrzegać tego, co najważniejsze. Nie jest tak?